Partnerem merytorycznym programu jest Kancelaria NiK Noga i Kaczmarek. Porady dla kredytobiorcy.
Bonjour.
Bonjour.
A, widzi pani Paulino, przywitałem się po francusku, czyli językiem, gdzie spora część Szwajcarów nim się posługuje. My na szczęście, przynajmniej przy naszych umowach frankowych, my, czyli ja także jestem frankowiczem, nie musiałem, ale jednak ten bonjour to mi się po nocach śni, bo jestem frankowiczem. Oznacza to, pani Paulino, że w kolejnych naszych spotkaniach będziemy mówić o kredytach walutowych, między innymi frankowych. Kłaniam się nisko, witam Paulinę Wasiak, menadżerkę działu prawnego kancelarii NiK, Noga i Kaczmarek.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Przechodzimy do kolejnej porcji pytań od słuchaczy. Przypomnę, że możecie je Państwo zadawać kancelarii poprzez profil kancelarii na Facebooku NiK, Noga i Kaczmarek i tam jest Messenger. I kolejne pytania, które wybraliśmy, dotyczą kredytów walutowych. Ale najpierw zacznę od tego, bo pewnie to każdego z nas nurtuje, czy jak ja do takich ludzi jak Państwo przychodzę, to muszę mieć od razu być nastawiony na to, że przyjdę, zanim zadam pytanie, to najpierw muszę zapłacić.
Nie, podchodzimy bardzo prokliencko, powiem szczerze, i u nas w kancelarii analiza jakiegokolwiek kredytu, czy nawet jakiejkolwiek sprawy, bo nie prowadzimy też tylko kredytów, jest darmowa, więc jak najbardziej można spokojnie podsyłać nam swoje dokumenty, wszystko sprawdzimy, przeanalizujemy, zrobimy to bezpłatnie i niezobowiązująco.
A potem to się zobaczy, jak to wszystko będzie wyglądało. I finał finałów jest taki, że powinniśmy wygrać pieniądze od banku.
Jak najbardziej.
Więc zadaję pytanie naszego słuchacza, czy tak naprawdę bank, jeżeli przegra i ma nam oddać pieniądze, to nam te pieniądze oddaje, czy tak jak w przypadku skupu butelek w sieci sklepowej, okej, oddasz butelki, a wychodzi ci taki rachuneczek, że możesz w tym moim sklepie zrealizować za tą kwotę zakupki i to jeszcze przez miesiąc. Czy jest inaczej? Czy bank ma takie haczyki, czy rzeczywiście nam tą kasę odda?
Nie, na szczęście po prawomocnym wyroku bank ma obowiązek rozliczyć się z klientem i w praktyce, mówiąc wprost, oznacza to taki fizyczny zwrot nadpłaconych rat lub po prostu potrącenie wzajemnych roszczeń, jeśli kapitał byłby jeszcze niespłacony. Oczywiście banki często składają apelacje, co wydłuża po prostu cały proces, ale finalnie wyroki jak najbardziej są wykonywane.
A ile taka sprawa frankowa trwa? Czy mówimy o miesiącach, czy mówimy o latach?
Najczęściej mówimy o latach, choć zdarzają się też oczywiście krótsze postępowania. Wszystko tak naprawdę zależy bezpośrednio od sądu, do którego składamy sprawę, od obciążenia referatu danego sędziego, no i oczywiście też od strategii banku w trakcie trwania procesu. Warto jednak pamiętać, że liczba tych korzystnych wyroków cały czas rośnie, więc więcej tych spraw wchodzi, więc im dłużej zwlekamy z wejściem na wokandę, tym trochę dla nas gorzej.
No, u mnie trwała parę ładnych lat rzeczywiście z wszystkimi apelacjami, aż doszliśmy do wyroku dla mnie cudownego i takiego ostatecznego i z czego bardzo się cieszę, sam bym sobie nie poradził.
Od razu mówię, potrzebowałem od początku takich ludzi jak dzisiejsi goście i goście Państwa w Radiu Parada w programie Porady dla kredytobiorcy, takich fachowców, jakim jest m.in. Paulina Wasiak, menadżerka działu prawnego kancelarii NiK, Noga i Kaczmarek, której zadam kolejne przysłane przez Państwa pytanie na Messengerze. Czy jeśli spłaciłem już kredyt, to nadal mogę dochodzić swoich roszczeń od banku, czy już sprawa się zamkła i już nic?
Tutaj spłata kredytu nie zamyka praktycznie kompletnie drogi do dochodzenia roszczeń. Klient może żądać tak naprawdę zwrotu tych nadpłaconych kwot nawet już dawno po zakończeniu umowy. Ograniczeniem są jedynie po prostu terminy przedawnienia. Na to musimy zwrócić uwagę. Dlatego również byli frankowicze, którzy już spłacili swoje kredyty, mogą spokojnie analizować swoje umowy i wtedy dostaną konkretną informację.
Dobra odpowiedź, przyjemna odpowiedź, sympatyczna odpowiedź. Cieszę się z tego powodu, że wiem coraz więcej, a zapraszam, żeby wiedzieć więcej na kolejne nasze spotkania w cyklu programów Porady dla kredytobiorcy na antenie Radia Parada, który ten program możecie Państwo słuchać od poniedziałku do piątku o 16:30 i powtarzamy te nasze rozmowy w dniu następnym o godzinie 10:30. Pani Paulina Wasiak, menadżer działu prawnego kancelarii NiK, Noga i Kaczmarek jest dzisiaj Państwa gościem, ale z tego co wiem, u Państwa nie tylko Pani udziela takich porad, jest Was więcej.
Jak najbardziej. Nasz dział w Łodzi liczy już ponad 37 pracowników. Jeżeli chodzi o adwokatów, czyli dział prawny, jest ich prawie 70.
Do usłyszenia.
Porady dla kredytobiorcy, czyli jak odzyskać niesłusznie zabrane nam pieniądze. Partnerem merytorycznym programu była kancelaria NiK Noga i Kaczmarek.